Dziś wszechświat mówi do ciebie, że możesz odpocząć. Nawet jak patrzysz na te chwile, które były dla ciebie trudne, możesz patrzeć z otwartą przyłbicą, otwartymi oczami, nie zamykać, nie chować się, tylko swobodnie odpoczywać. Nic ci nie grozi. O, proszę. W trakcie odpoczynku rzeczy się dzieją. Odpoczynek jest również formą cierpliwości, żeby rzeczy się zadziały, żeby się rozwijały, żeby zawiązywały owoce i żeby te owoce dojrzewały. Tak, a ty się nie daj przestraszyć. Nie daj się przestraszyć. Strach jest formą uzależniania jednych od drugich, poczucie winy. To wszystko jest formą zmanipulowania, żebyś ty nie mógł swobodnie myśleć, żebyś nie mogła swobodnie e, współpracować z innymi, żebyś nie mogła swojego życia toczyć swobodnie.
Myśleć. Ja.
I góra, dół, góra, dół. Nie ma innej, innej drogi. A jeżeli ty chcesz uniknąć dołków i, i w związku z tym wierzysz, że ktoś ci obieca, że dołków nie będzie, no to ty trochę więcej pomyśl. No. Będą dołki, będą dołki, ale każdy dołek jest początkiem nowego wzniesienia. I tutaj księżyc w postaci namiotu chroniącego cię na czas tego odpoczynku właśnie, w którym zabrakło ci siły. Oczywiście zabrakło siły, ale to już nie, to, to już nic nie zmienia, to już nic nie zmienia. Sprawy się zaraz potoczą inaczej. No. I pamiętaj o cierpliwości, o spokojnym działaniu. Jeżeli będziesz spokojnie planował i spokojnie działał, no to dziesięć mieczy w postaci nadmiernego myślenia, że tego nie ogarniam, tego nie ogarniam, o rany tego nie ogarniam, padam, no to będzie mniej prawdopodobne. Im dłużej doświadczasz właśnie tego przemęczenia bodźcami, myślami, planami, które są na już, tym dłużej, tym bardziej potem docenisz spokojne planowanie małych kroczków. To jest cudowne w rycerzu Pentakli, że on, widzicie, jak on idzie spokojnie, jego koń też jest spokojny i idą kroczek po kroczku, jak ten słynny wyścig żółwia z zającem. No żółw idzie kroczek po kroczku, do przodu, do przodu, małe kroczki, a zając skacze w jedną, w drugą, hopaj, siupaj, tak, o, y, i przegapił, że żółw doszedł do mety.